Galaktyczne Anachronie. Historia Sama Gersha. Sam Gersh urodził się na planecie Corellia, planecie znanej ze swojego przemysłu stoczniowego i twardych mieszkańców. Od najmłodszych lat marzył o przygodach w kosmosie, zainspirowany opowieściami o wielkich bitwach i legendarnych pilotach. Z racji swojego pochodzenia i determinacji postanowił dołączyć do Imperialnej Akademii Wojskowej, gdzie szybko wyróżnił się wśród rekrutów. Jego zdyscyplinowanie, celność i bezwzględne posłuszeństwo sprawiły, że został zwerbowany do elitarnej jednostki szturmowców. Jako szturmowiec w czasach Imperium Sam brał udział w wielu kluczowych operacjach przeciwko sojuszowi rebeliantów. Był nie tylko zwykłym żołnierzem, ale również lojalnym wyznawcą ideologii Imperium, wierząc, że stabilność i porządek są najważniejsze dla galaktyki. Jego lojalność i profesjonalizm zyskały mu szacunek zarówno wśród przełożonych, jak i towarzyszy broni. Sam Gersh szybko nawiązał przyjaźń z Thomasem, agentem Imperialnego Biura Bezpieczeństwa. Thomas był nieco starszy i bardziej doświadczony, a ich znajomość rozpoczęła się od wspólnej misji, w której Thomas potrzebował wsparcia zaufanego szturmowca. Wspólnie likwidowali zagrożenia dla Imperium, tłumiąc rebelianckie działania i dbając o to, by informacje strategiczne nie wyciekały poza szeregi Imperium. Sam cenił sobie Thomasa za jego analityczny umysł i spryt, natomiast Thomas podziwiał Sama za jego odwagę i niezachwianą lojalność. Choć Sam nigdy nie aspirował do wyższych stopni w imperialnej hierarchii, był dumny z tego, co robił. Wierzył, że jego działania, choć często brutalne, służyły większemu dobru, utrzymaniu porządku w galaktyce. Sam i Thomas, mimo różnic w charakterze i zadaniach, tworzyli zgrany duet, który był postrachem każdego, kto ośmielił się przeciwstawić Imperium. W ich relacji nie brakowało momentów pełnych napięcia, ale lojalność wobec siebie i Imperium zawsze była na pierwszym miejscu.